Witam, przyjaciele, w kolejnym odcinku z Minecrafta na moim kanale, ziomeczki. W dzisiejszym odcinku, przyjaciele, pokonamy bossa Naga, tak się nazywa bossik. Ogromny wąż, przyjaciele. I po prostu, aha, teraz mnie zrespiło w ogóle w innym miejscu. To jest znak chyba, że mam przyjść tutaj do tego bossa. Ale ja idę najpierw pokonać bossa Naga. Ten boss jest dosyć, ziomeczki, łatwiejszy. Tu jest ten boss, patrzcie, to jest ten boss. Tu jest ten bossik. Tu jest ten bossik, ziomeczki. Ona jest dosyć prosta. Oglądałem u Remka, przyjaciele, jak ją pokonać. Ona jest dosyć prostym bossem jest. A z niej można skraftować zarąbiste itemki, więc łatwo ją pokonać. I warto naprawdę, ziomeczki, tą epicką pelerynkę też. Ona jest bardzo łatwym bossem, przyjaciele. Tak jak widzicie, z easy. Z niej leci, można wykraftować, dobra. Z niej bardzo łatwy bossik. Więc tu powinna się zaraz pojawić skrzynka. Dobra, z tego będziemy mogli skraftować itemki. Mam 9. Prawdopodobnie z tego z Twilight, czy mogę to założyć? Patrzcie, jakim wężem teraz jestem. LOL. Jaka epicka czapka. Dobra, muszę gdzieś sobie położyć w jakieś fajne miejsce. Dobra, a my, ziomeczki, dobra, nie spodziewałem się, że ten boss będzie taki prosty, ziomeczki. Coś tutaj jest, kurczaczek. Tutaj też coś powinno być. Postaram się pokonać jeszcze jednego bossa w dzisiejszym odcinku. Bossy są dosyć proste tutaj, ziomeczki. Postaram się pokonać tutaj gdzieś, tu jeszcze jest chyba jedna naga, postaram się ją też pokonać, żeby... No chodź, ona jest easy. Ona jest easy, ziomeczki. Będę miał lepsze itemki, będę miał z niej. Bo z niej można craftować klatę, sobie mieczyk skraftujemy z niej. Chodź tutaj, muszę ją pokonać w jakiś łatwy sposób. Dobra, zjem jeden to. No chodź tutaj. Nie mam już strzał. No chodź tutaj, chodź tutaj. Dwie pokonamy sobie nagi w dzisiejszym odcinku. No chodź tutaj, chodź. Ona jest dosyć prostym bossem. Mało damage'a zadaje. Łatwo ją pokonać i z niej będę miał chyba kolejne trofeum. Ona jest coraz krótsza, mi się wydaje.
Ale muszę zjeść szybciutko, żeby mnie nie pokonała. Chodź tutaj. Gdybym miał strzały, to by było łatwiej. Jeszcze dwa hity. Jeszcze z jednym się bossem dzisiaj zmierzymy. Ale to najpierw... No chodź tutaj. Już strzału nie mam. Zobaczcie, jak ona krótka się zrobiła teraz. I teraz coraz trudniej jest ją w ogóle hitnąć. O nie, się wkurzyła. Dobra, pokonałem ją. Gdzieś się powinna tu zrespić skrzynia. Jest skrzynia, dobra. I dobra, ziomeczki, my musimy wrócić. Chyba że mam drewno przy sobie. Nie mam drewna. Musimy wrócić na chwilę tam. A co jest tutaj? Oho, dobra, wolałem tego nie wiedzieć chyba. Tu jeszcze coś jest epickiego. Też jakiś boss, dobra, no musimy wrócić. Teleport to waypoint. Wracamy na chwilę do bazy. Wracamy na chwilę, ziomeczki, do bazy, przyjaciele. Aby sobie zrobić coś do takiego. Coś tak... Hełmu nie da się zrobić? I coś takiego, a mieczyk? Ciekawe, czy miecz da się zrobić. Ciekawe, czy mieczyk da się zrobić. Miecza też, ziomeczki, nie da się zrobić. No dobra, epicko to wygląda. Nawet założę, że dzisiaj będziemy takim oto wężem, krokodylem. Dobra. Drugą sobie schowamy główkę. To też sobie schowamy. I wezmę sobie w razie W ten drugi kilof. Ok, muszę to wszystko sobie schować. I idziemy zawalczyć z drugim bossem, ziomeczki. Ten drugi boss będzie trudniejszy, mi się wydaje.
Tu jest drugi boss, w tym oto miejscu. Tamtym kilofem, nie wiem dlaczego tamtym kilofem tutaj nie mogę nic zniszczyć. Co to jest? Lazuryt. Tu jest jakiś ciekawy co z tego bossa. Oglądałem u Remka w ogóle odcinek. Stąd wiem, jak to, że ten boss Naga była bardzo łatwa do pokonania. I tutaj trzeba wejść. Okej, tu jest jakaś skrzynka. Jest to w ogóle odporność. Co tu się dzieje? Jakiś potwór tutaj jest. Dobra, no te potwory trzeba tutaj uważać. Dobra, te potwory trzeba tutaj pokonać, te książeczki też. Dobra, nie będzie tak łatwo, jak myślałem. Najpierw muszę zniszczyć wszystkie ziomeczki tutaj spawnery, które tutaj się znajdują. Wszystkie spawnery trzeba tych książeczek tutaj zniszczyć. Dojdziemy na górę, na boss będzie. Te spawnery wszystkie trzeba zniszczyć najpierw. Oho, dobra, już się pierwsze komplikacje pojawiają. Ten boss będzie trudniejszy, mi się wydaje. No te spawnery wszystkie trzeba poniszczyć, bo... Dobra, i nie będzie tak trudno w sumie. Tu jest ten boss. Najpierw te książki muszę tutaj pokonać. Książka tutaj mi przeszkadza. Dobra, książeczkę pokonałem. Teraz będzie ten boss. Który to jest ten boss?
Tu jest ten boss. Zjem sobie refila. Nie, nie mam szans z tym bossem, ziomeczki. Powiem wam szczerze, z tym bossem na razie chyba nie będziemy walczyć w dzisiejszym odcinku, bo to jest po prostu... Nie mam z nim na razie szans, ziomeczki. Mam za słabe itemki chyba na razie na niego. Więc ziomeczki, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Wrócimy sobie tylko do bazy. A tutaj co tu jest? Nie, ja nie chcę z tobą walczyć. Dobra. Więc przyjaciele, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Stawcie łapeczkę w górę, widzimy się subskrypcję, widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemaneczko, kolaneczko.